Dzień dobry. <gasps> But it's, it's not fair.
This is unfair. It's not fair, right?
<laughs>
Oh, oh wait, wait. Yes, it is. Yes, it is. Okay, I just
And, but it's not really fair because the shoes meant to be clean. Those ones, the rugby shoes, they're not clean at all.
Okay, and
One for mommy.
three for me.
How?
Because my feet are the smallest, I get the most.
<laughs> Oh, yeah, yeah. Mister Santa Gavin never disappoints. Mikołajki. Alex, happy Mikołajki.
Happy Mikołajki, I have no idea why this is.
Thank you, Daddy. Oh. Are you giving some to Daddy? That's very kind of you, Alex. You can remove some from my shoe.
No, I use my top. Don't need this much.
Oh, you're so super superstar.
I got this one going. And also I hate that.
<laughs> Chocolate Trading Center?
Yes.
Okay.
Whoever was to trade, because I've got my advent calendar, because I haven't had five yet and I haven't had six.
Mm-hmm.
But I've, so yeah, I've not had these two.
Do you want to put some t-shirt on?
But tomorrow's this one.
Zobaczcie, jaka dzisiaj paczka do nas przyszła. Alka ulubione <laughs> bułki od Michała. Mm. Tęskniłeś? <laughs>
Best bread ever.
Best bread ever. Jeżeli mogliście, moglibyście tylko... Um,
Yes, this whole bag is mine.
<laughs> is it for you? Is it better than chocolate?
Yes.
<laughs> um, jeżeli moglibyście tylko zapach poczuć tego chleba, to jest, mówię, po prostu ja już tutaj, mój ślinotok jest na pełnych obrotach.
This is. I've got a
I chciałam wam tylko powiedzieć, że e, nie odzywałam, znaczy nie, jesteśmy w kontakcie z Michałem, ale e, wiem, że firma przechodziła małe zmiany, szukali miejsca do produkcji, bo nie jest w sumie znaleźć łatwo takie, gdzie można spełnić pewne warunki na zasadach takich, jakich chce pracować Michał, czyli um, Naturales Uber Alles. I jak widzicie, tutaj są e, chleb czy asortyment i z jakich składników są zrobione. I tu jest stuprocentowy skład, nie ma e, żadnych innych dodatków, e, nic nie jest ukryte i to jest e, właśnie różnica pomiędzy taką rzemieślniczą manufakturą, rzemieślniczą piekarnią, a taką na masową e, skalę. Później Wam troszeczkę jeszcze o tym więcej powiem i e, ja już nie mogę się doczekać, nie wiem, chyba zrobię sobie dzisiaj z tym chlebem. O, No, no zobaczcie, przecież ten bochen się do mnie uśmiecha. Coś tutaj mi macha.
Hello.
Hello. Maybe you can put the shirt on, Alex.
No.
<laughs> Świeżutki chleb z masłem, z solą. To jest życie. To jest życie. Chyba przyszła najlepsza pora, żeby się ogarnąć, ale rozmawiałam z mamusią moją kochaną i wyciskałam sobie tutaj trochę. Muszę wam coś powiedzieć, trochę, trochę mnie zdołowała, ale nie miałam ostatnio chwili, żeby usiąść przed lustrem tak w dziennym świetle i przyjrzeć się, jak wygląda moja skóra. Ja wiem, że niektórzy się mogą wydawać, że jest okej, ale z bliska widzę, że pojawiło mi się kilka nowych przebarwień i obawiam się, że one powstały, słuchajcie, wskutek tego, że używałam ostatnio, przez ostatnie miesiące, od kiedy odkryłam ten krem z filtrem Transparent Lab, który jest mineralny. I moja skóra, która ma skłonność do przebarwień, tutaj widać takie duże, zobaczcie, e, potrzebuje w kremie z filtrem chemicznych też i, i niestety, ale pomimo tego, że on działał jako podkład, jako krem z filtrem, ale zauważyłam, że e, zaczęło mi wychodzić właśnie, e, pomimo tego, że nakładam naprawdę jego dużą warstwę e, przebarwienia i chyba będę musiała z niego zrezygnować. I dostałam też podobną wiadomość od jednej z Was, że pojechała się na wakacje w czasie korzystania z tego filtru, niestety też pojawiły się plamy. Także chcę Was ostrzec, bo zamysł jest super. Jeżeli nie macie tendencji do przebarwień, to powinien Wam się świetnie sprawdzić, ale w moim przypadku chyba będę musiała z niego zrezygnować, chociaż myślę sobie, czy coś jeszcze mogło to spowodować, ale to jest jedyny kosmetyk, który używam przez ostatnie miesiące, a też wiadomo, że takie plamy nie wychodzą po jednym dniu czy po dwóch, tylko właśnie po takim dłuższym stosowaniu. Ja już wstawiłam jedno pranie, e, muszę dzisiaj zorganizować się, pomyślałam, e, może ogarnę się trochę chociaż i do Was pogadam, bo aż tak czasami, wiecie, strach patrzeć. Wiem, co chciałam powiedzieć. Zrobiłam sobie maczę. Miałam, bo wiecie, ja piję raz dziennie kawę, maczę czy kawę, czy cokolwiek. I to mleko nie schodzi tak szybko jak, nie wiem, w sklepie na przykład, tak, w coffee shopie. I um, zrobiłam sobie i spróbowałam. Coś, coś jest nie tak, chyba to mleko się zepsuło, no bo stało w tej lodówce prawie tydzień, bo mi na tyle właśnie wystarcza, bo dosłownie, wiecie, tylko tyle używam. I e, zrobiłam jeszcze <laughs> jedną, niestety okazało się, zmarnowałam tak jak gdyby dwie porcje maczy, bo okazało się, że mleko się trochę niestety zepsuło, bo było chyba za długo otwarte i zrobię do trzech razy sztuka. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. A jak wąchałam, a ja mam dobry bardzo węch, słuchajcie, do wywąchania wszelkich jakichś, wiecie, niepożądanych zapachów i widocznie coś się stało z moim węchem, bo nie byłam w stanie stwierdzić, że mleko było niedobre. Zrobiłam też makijaż, testowałam, wstawiłam na Insta, czy mam nadzieję, że do tego <laughs> momentu wstawię rolkę z um, prezentem P R, który dostałam od marki Y S L, właśnie paletką, jeżeli szukacie Ekskluzywnego pomysłu na prezent, to to jest um, właśnie to. Um, I dzisiaj, wiecie, że nie mogłam, znaczy nie, ja, ja nie chciałam się zorganizować dzisiaj, bo ja po prostu marzyłam o takim dniu, że nic nie będę musiała robić, ale rzeczywistość jest taka, że to nie jest możliwe i mam do ogarnięcia kilka rzeczy. Wylosowałam, też w tygodniu nie zdążyłam Wam powiedzieć, e, moją znajomą i muszę jej kupić prezent za pięć funtów Secret Santa. Moja koleżanka jest muzułmanką, która, mówię dlatego, że mm, nie wiem, czy spodobałby się jej taki pomysł Chiki. Nie chciałabym jej, wiecie, urazić, bo to jest dobra moja znajoma, ona jest przekochana i um, zastanawiam się, co mogłabym jej kupić właśnie ze smakiem, ale trochę z humorem i nie wiem, żeby nie było nudne. Nie wiem, <laughs> myślę cały czas jeszcze co, co wybrać. W każdym razie druga rzecz, muszę też kupić moim dzieciom z klasy prezenty. Znaczy muszę i chcę. Nie wiem, czy powiem, pamiętacie, ale <clears throat> też jak byłam w Polsce, to kupiłam kilka im rzeczy, ale okazało się, że teraz mamy inny budżet, który jest dosłownie przeznaczony dla prezentów dla dzieci i e, w czwartek albo w piątek zrobiłam z nimi taką lekcję właśnie, że poprosiłam, żeby weszli sobie na komputer i wybrali, co by chcieli, ale ciężko to nam szło, wybieranie i w sumie chyba nie potrafię do końca zdecydować, ale właśnie nie chciałabym, znam moje dzieci i wiem, co by chciały, ale też muszę szanować rodziców, bo nie chciałabym im, wiecie, zaszkodzić, bo jeden z moich uczniów, czy większość moich, moja klasa jest bardzo muzykalna, jeden z nich jest niesamowicie muzykalny i myślałam o takim małym zestawie do karaoke, ale wyobrażacie sobie minę rodziców, nie byliby chyba ze mnie zbyt zadowoleni, także no nie mogę tego kupić, a chociaż wydaje mi się, że to byłby idealny pomysł, bo znam moje dzieci i wiem, czego, co, z czego by się cieszyły, ale też muszę myśleć właśnie o rodzicach, żeby oni nie pomyśleli sobie, że to nie jest odpowiedni prezent. Także to jest kolejna rzecz, którą dzisiaj muszę zrobić. Jeszcze napisała do mnie Judith, moja koleżanka, która teraz, wczoraj byliśmy z nią w teatrze, że jest fajny, warsztaty są fajne robienia papieru do opakowania prezentów w naszej okolicy i czy nie chciałabym do nich dołączyć i zapytałam Alka, James nie chce iść z nami, Alex chce. James w ogóle wstał, kazałam mu odkurzyć, to wiecie, odkurzył, ale kazałam mu się wykąpać, też się wykąpał i ogląda teraz coś w tym i nawet pytam się mnie, czy chce ze mną gdzieś iść, żeby porobić, żeby chociaż, wiecie, touch the grass, jak to się mówi, ale chyba nie do końca. Um, Gav odpoczywa, śpi po nocy i pewnie obudzi się o szóstej. Um, Muszę iść do polskiego sklepu, chcę kupić polską szynkę, ale chcę też właśnie zdążyć, żebyśmy później na te warsztaty poszli, dlatego um, możliwe, że Wam później pokażę, a wątpię, nie wiem, do którego dnia dokładnie ten film się pojawi, już te chyba zakupy będę musiała do tego dnia zrobić, także nie pomożecie mi za specjalnie, ale pomyślałam, że podzielę się z Wami tym jak ze wszystkim. A, jeszcze taki jeden update.
Bo nie miałam okazji chyba Wam też tego powiedzieć, że przyszły do mnie pieniądze, zwrot za telefon. Pamiętacie, na początku Vlogmasu wysyłałam e, i wszystko zostało zaakceptowane i, i odzyskałam część pieniędzy. Ja miałam wcześniej iPhone piętnaście Pro, pięćset dwanaście gigabajtów i dostałam za niego czterysta dziewięćdziesiąt pięć funtów zwrotu, co jakby nie patrzeć praktycznie o jedną trzecią obniżył koszt nowego telefonu. I z jednej strony mówiłam Wam o tym też wcześniej, że z moim starym telefonem nic nie było złego, oprócz tego, że kiedy się pojawił ten nowy iPhone, to jakoś zaczęła się psuć, ale oni zawsze tak robią. To nie jest zbyt moralne ze strony marki Apple, że tak robi, ale oni się do tego sami też przyznali. Mówiłam Wam to chyba już jakoś, jakiś czas temu, ale w każdym razie wiedziałam, że jeżeli bym trzymała ten mój telefon dłużej, no to wtedy jego wartość coraz jeszcze bardziej spada. Um, dlatego postanowiłam go teraz wymienić i e, jak na razie przyzwyczaiłam się cały czas do tego nowego telefonu, do kamery, tak nie wiem, jeszcze nawet połowy tych opcji nie zdążyłam wykorzystać, ani nawet zerknąć z tego powodu, że po prostu nie miałam czasu na to, tak? Ale <clears throat> idę teraz i um, widzimy się pewnie za jakiś czas. Byłam na szmatach, znalazłam spodnie z kosa, w sumie nie wiem, czy będą, ale dobra długość była, to było dla mnie ważne. E, pomyślałam się <laughs> też o, o tym sezonie świąteczno-zimowym. Zobaczcie. Mhm. I e, teraz właśnie zaraz wychodzimy, jeszcze robię chłopcom szybko lunch i pomyślałam, że przygotuję też e, e, taką paczkę chleba dla moich znajomych. Jedna jest z Hiszpanii, a druga jest z Irlandii i pomyślałam, że będą miały ochotę posmakować e, polskich smakołyków. E, wiecie, <laughs> zrobiłam im taki paks. Nie, nie mieści się do torby, w sumie nie zamykam, bo one muszą oddychać trochę lepiej, była jakaś papierowa torba, ale niestety takiej nie mam. Także zaraz idziemy. Pomyliłam się, pomyślałam, że to będzie ma być za piętnaście, okazuje się, że ma być w pół do. Zdecydowaliśmy, że weźmiemy hulajnogi, chociaż tutaj ciężko. Coś się z Alka stało, nie wiem, bo nie jeździliśmy na niedawno.
Probably, probably gonna be on the uh, they're probably gonna be on the.
Słucham? Aha, bo jeszcze na znajomych czekamy. I coś tutaj z jego hulajnogą się dzieje, wiecie, może niedawno nie, z niej nie korzystaliśmy, że kółka z tyłu nie działały tak jak trzeba. Pięć minut zostało. A zobacz, jaki piękny piesek idzie w naszą stronę. Hello! <laughs> Już jesteśmy bardzo blisko i e, trochę głowa mnie boli, ale uświadomiłam sobie, że nie piłam dzisiaj zbyt dużo. Wypiłam teraz szklankę wody z, z elektrolitami, żeby się trochę nawodnić. Moja wina. Jak jestem w domu, to zamiast, wiecie, lepiej jeść i lepiej pić, to jest na odwrót. A my będziemy tutaj. O, proszę. To jest budynek, tylko nie wiem, z której strony są te warsztaty, ale chyba z tej. Aha! Looks beautiful, doesn't it? Wow. Beautiful.
We're going right at the top. Ooh, no public, we need to ignore it. <laughs> Ooh, hoo, hoo. Hi, thank you.
It's probably easier if you use the... Um,
I need to, Alex, hold on, there's a brush, look.
there you go.
Or you can use the green one, Alex.
This one. Now, do you want to try?
Whoa! <laughs> That looks really good. We need more paint. Maybe if I fold it in half, then it will be...
You're a D T teacher.
I thought so, you know. Or maybe I lost my powers, you know.
I feel like I'm an art lesson. Were you a D T teacher?
I, yes, I, I was, but now I'm a class teacher, so, you know, it's like...
What did you like more, D T or class?
But to be honest, I miss, I miss doing D T, but I like to have my class as well.
Fair enough. Were you a teacher?
Yes.
Ooh. When she said that, that really works for me.
You know, in that little stream that um,
Where are, where are
And they brought us to this restaurant in Mayfair <clears throat> called, it's not, yeah, no, no, this one was in South Kensington. And the one we went to, this one was
Alex, yours looks fantastic. I don't know, you need to find a big present now to wrap it. <laughs>
I like how the red one was flat.
Mm.
Present for mommy.
Mm, yes, I agree. <laughs>
Oh, honestly, help yourself to the juice, don't worry.
Alex's pattern, Mommy's pattern. I'm really proud. I think we should sell it, you know? <laughs>
You can?
I feel like they're up to something. Oh my god!
Yes, it's... Skończyliśmy już nasz workshop i teraz możemy pochodzić sobie troszeczkę po tym domu, po Manor House. Zaczniemy chyba od niższego podłogi, ale zobaczcie na te tapety przepiękne. Ja się boję dotykać, bo mamy ręce jeszcze trochę w farbie. Zaczynamy. Thank you for inviting us. O, dziennik polski. There's a bit of Polish as well. Oh.
Thank you.
Have you, there's a lot about Polish history here.
Oh, yeah. They do, but they do a lot of um, Polish workshops here.
And this is pol- traditional Polish outfit.
I don't know why. It must be run by one of them, I think, isn't it?
Yes. I thought the lady is Polish, the one that is doing the mm, Kinoteka.
Yeah, okay, leave that.
My grandmother used to have that.
Oh, this is Polish traditional outfit.
Yeah, yeah, I remember seeing you with the headband.
Yes.
Yeah.
Oh, I didn't even know.
Maybe they linked. They must be linked to Poland somehow here. Isn't it? Polish migrants was very big.
Hmm.
Like one of the first These are
There's been a Polish
Oh.
in England, and those carpets
community since the since the First World War.
After the war, yes.
upstairs are like ten thousand pounds, and then I had those
Yeah, yeah. Mm. Yugoslavian as well.
Perfect for my followers. <laughs> Oh, and this is very traditional Polish style of lace, koronka.
Boys, boys, you need to wait. Boys, you need to wait.
Mm. You see, Paul, yeah,
<laughs> It's nice, isn't it?
I, I like that one. That one's more good.
Beautiful.
A selfie with an iPad.
<laughs> It does look like it. <laughs> How beautiful. Zobaczcie, jakie piękne.
Wait, wait. Can you impose it?
Mhm.
No.
Uh, Alex, that's it!
It's, it's a very subtle. It's very subtle.
Oh, we did two for me. Here we go. It's this one because it's like a dove.
Come back and during the yeah.
And yours is different.
Mine is like, mine is like a girl sitting down.
Okay, let's have a look where it is. So my one was a touch.
Hmm.
Found it.
Yes.
Last night.
Przygotowałam paczkę dla znajomych, a ten, zobaczcie, bułkę wyciągnął i je. Alexa! Wróciliśmy już z um, warsztatów i teraz zrobię, będę robić um, łososia na kolację i zamarynuję go w sosie um, miodowo-sojowym. Chociaż powiem Wam, że ostatnio jak coś właśnie robię z soją, to później strasznie mnie suszy, ale nie ukrywam, że dobrze się te składniki ze sobą łączą i dają fajny smak. I gdzieś kupiłam łososia ostatnio i po prostu go teraz tutaj przyłożę na, na miseczkę, na talerzyk. Mam tu oczywiście więcej kawałków.
I'm still in my game.
I zrobię zaraz z tego sos i poleję.
I've already got one star point.
I potem zrobię w airfryerze pewnie z ryżem i z warzywami.
You put down below. Yeah, yeah. The one that wasn't. Put down one star I'm Chat to the Four star after that, yeah.
Postanowiłam, że zrobię też rosół, z tym, że nie będziemy robili rosole w wolnowarze, tylko w przeciwieństwie, czyli w szybkowarze, czyli takim garnku, który pod ciśnieniem gotuje.
Hey, I just got a champion banner four star. See, this is why I'm best.
I właściwości też są całkiem spoko zachowane, bo właśnie są gotowane pod ciśnieniem i o wiele szybciej ten proces zachodzi.
Chat to me, Cosette.
Ale też będziemy go gotować przez dwie godzinki, trzy godzinki, żeby było lepiej. A i już się wytrąci e, żelatyna i będzie idealnie. Dobra. Mam kości, tutaj akurat resztki mięsa, które Wam mówiłam, zostawiam właśnie po obiedzie, kiedy na przykład robię udka albo podudzia.
Uh, you kind of, you gotta press like a button. Someone's probably definitely there now.
I tutaj mam jeszcze kurze łapki, które kupiłam w polskim sklepie. Nie mam akurat wtedy w tym momencie wołowiny, czyli to będzie typowo kostny kurzy, z kurzych łapek. I będę też nagrywała rolkę chyba, dlatego em, będzie albo tutaj, albo tutaj, krótsza albo dłuższa wersja.
I have a feeling they will come and push me.
Hmm? Oh.
Yeah, I've lowkey got a crazy hiding spot. I actually like, I actually really like this season, honestly.
Same, I don't like it when I get bombarded a lot.
Yeah. Say that again. You what? Don't like what?
Mm. Mogą.
When I get bombarded.
Rosół się gotuje, minęło ponad dwie godziny, już mogę wyłączyć i on na spokojnie sobie dojdzie do siebie. Jeżeli bym nacisnęła ten guzik, to zaczyna, mogę tą parę tak jak gdyby wcześniej spuścić, ale najlepiej jest to, żeby ona sama zeszła właśnie dzięki temu tutaj urządzeniu i poczekamy do jutra. Jest wpół do jedenastej, na pewno już po moim bedtime, ale edytuję film, <laughs> żeby mieć, wiecie, zerowe konto i dobranoc, do zobaczenia do jutra.